Cześć kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Kusy, a to jest Torchlight dwa. Pogramy sobie chwilę. O, koń. Eee, no. Generalnie trochę już grałem.
I think this is as far as I can go.
Teraz wezmę, wziąłem jakiegoś questa.
You have received a quest.
I patrząc na to, to graficznie <laughs> nie, nie wiem, czy jest jakaś różnica pomiędzy Torchlightem jeden a Torchlightem dwa. Eee, jak mówię, jak mówiłem, grałem chwilę i w niektórych momentach, ciężko tu nie porównać do Diablo, jest to gra zrobiona przez ich twórców, przez twórców Diablo jeden i dwa. A w niektórych momentach gra jest nawet mroczniejsza od Diablo, co na pierwszy rzut oka nie, nie widać tego, bo jest kolorowa cała. Eee... No dobra, to sobie zagrajmy. Zajebista, naprawdę zajebista przyjemność z zabijania tych stworów. Ci martwi żołnierze. Leżeć tutaj. Aha, gram magiem w ogóle. Jak pewnie zauważyliście. To jest mój pet. Dam go tutaj na agresyw. Niech atakuje wszystkich. Bo generalnie zobaczcie. Ja nie muszę nic zrobić i on wszystko zabija. Tutaj pet jest naprawdę overpower.
You have become more experienced.
Także dobrze. Dobrze mieć go chyba na agresyw. Pewnie później się zrobi trochę trudniej, no to wtedy to wtedy będzie na ten defensywie, ale na początku gry to generalnie nie trzeba nawet nic zrobić, tylko on sobie będzie zabijał sam. No, jak widzicie.
Tutaj w ogóle chyba szukamy jakiegoś ziomka, który tam, bo na początku był filmik, że jakiś ziomek atakował eee, jakąś panienkę z tym gościem, co na początku dał mi tego questa. No i tamta panienka umarła, i ten koleś przeżył, no i generalnie pierdzielił im wszystkim. I chyba sieje tutaj spustoszenie, ja muszę go dorwać. Czy coś takiego. Nie wiem, nie wgłębiałem się jakoś w fabułę, no ale to jest hack and slash. W hack and slashu, jak wiecie, fabuła nie jest zbyt rozwinięta. Ale naprawdę fajnie, fajnie się w to gra. O, tutaj jest, tutaj mam skille, tutaj mam charakter. Dodam sobie do fokusa, zwiększa mi manę i damage, obrażenia od czarów. I tutaj mam skille. A, skille się tutaj, mm, tutaj jest w ogóle taki gadżet jak Charge Bar. To jest Charge Mastery, do, do niego skill, e, który tutaj zwiększa szybkość i czas trwania tego. To jak mi się naładuje, e, u każdej postaci jest to inne. U maga akurat jak się to naładuje, e, to nie kosztuje, nie kosztuje w ogóle, nie, czary nie kosztują w ogóle many, a e, obrażenia są zwiększone o dwadzieścia pięć procent. To się ładuje w czasie zabijania. Także jak jest większa jakaś grupka, większa, mm, większa sieczka, to, to się to przydaje. Dodam sobie do tego jeden punkt. Mhm. Mamy tutaj jeszcze Frost i Storm, ale ja lubię ogień, także pójdę w ogień. Niech wszyscy burn, burn dookoła. Płoną.
Become more experienced.
Tam na poziomie normalnym nie jest to jakoś zbyt wymagające ode mnie męczenia się z tymi, z tymi stworami, no ale to początek gry.
Myślę, że tutaj z tą grafiką to poszli po prostu tak, jak to Blizzard zawsze robi z swoimi grami, a, że nie robią niesamowitej grafiki, która na w wielu komputerach nie pójdzie, albo pójdzie na minimalnych wymaganiach, tylko robią taką, która pójdzie jednak u większy, wię-, większej ilości graczy, po to, aby zwiększyć właśnie grywalność, żeby każdy mógł zagrać. To w grach na multiplayerze jest tak naprawdę, <laughs> ma największe znaczenie. Grafika gdzieś tam schodzi na dalszy plan. Co ziomek ode mnie chcesz?
State your business.
Save my life. Spoko. Co tu mi dajesz? O, wand. Dawaj wand. O, i teraz będę mógł strzelać. Nie wal-, nie walczyć staffem, uderzać staffem fizycznie, tylko strzelać. Nie tylko czarami, ale też wandem. Różdżką. To jest kamyczek, który się wkłada. A, też są sokety w przedmiotach. Tutaj na przykład mam soket. Jak włożę ten kamyczek, to mi dodał osiem Poison Armor. Tego jeszcze nie rozkminiłem, czym się różni Poison Armor od Fire Armor, albo nie wiem, odwrotnie. Po prostu e, obrażenia po prostu od trucizny, albo od ognia, albo od mrozu są zmniejszone przez to. Myślę, że to na tej zasadzie działa.
You just get here?
Co tu chcecie ode mnie?
Welcome, friend.
O nie, nie chciałem zakładać, chciałem sprzedać. Jak to się sprzedaje? Shift click to sell. Aha. O, znowu dostałem level. No, nie zauważyłem kiedy. Mm. No dobra, to dajmy do tego.
Yes.
Aha, tutaj mogę usunąć e, ostatnie trzy skille, e, które wybrałem. Ale nie będziemy nic usuwać. Łowienie ryb. Webfish, cudownie, cudownie.
What's your business here? Yes.
Ten co masz? Mhm, takie rzeczy masz. To jest skrytka, tutaj jest skrytka, którą można dzielić. Prawdopodobnie z innymi graczami.
May I assist you?
Yes. Have we met?
Tutaj jest quest.
I thank you for your warning, but it has arrived too late. This alchemist has already come and gone, and it was all I could do to prevent him from entering. Commander Vale.
You have a new quest.
What's your business here?
Okej.
You have received a quest.
No, to zabiję ich. A ja popatrzę. Tam nie wejdziesz?
W pierwszej części Torchlighta pet
You have become more experienced.
był tylko takim... Tutaj jest w ogóle do wyboru dużo petów. Jest ich bodajże osiem do wyboru na początku, jak się tworzy postać. Eee, ja mam tutaj czarnego X-Winga. No nie, użyłem Potiona. X-Wing się nazywa.
Your pet has departed.
O nie, wracaj. <laughs> A, wszystko do fokusa. Power, power. Hmm, pet panel, recall.
Your pet returns.
No, X-Wing. Level czwarty. No, tutaj można przeczytać statystyki e, swojej <laughs> gry też ta current level, time played. E, cały, cały czas ile gram. No, poziom, złoto. Takie gadżety. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. No i cześć, czołem.